No siema, z tej strony Radson i dziś sobie kupimy ofertę ze sklepu za 25 zł, ponieważ widziałem ją już u Rafała na koncie, a ja właśnie wchodzę pierwszy raz dzisiaj do Brawl Starsa. Aha. Okej. Jest Rico za darmo, ale coś mnie tu zmartwiło. Oferta jest za 47 zł, a u innych jest za 25. Kurde. Jak była za 25, bym ją kupił. No ale teraz wlatuje Ricochet, także potem sobie zagramy. No ale chciałem otworzyć te 3 megaboxy. No ale w nagrodę to Wam otworzymy zaraz skrzyneczki moje. 26 skrzyneczek, o tu jeszcze darmowa. Także zobaczymy, co wypadnie. I jest tu 24 golda, 5 do Rosy, 6 do Bulla i 1 bilet na wydarzenie. Ok, to co? Otworzymy sobie te skrzynki, tylko najpierw właśnie odbierzemy sobie te tokeny i jeszcze ulepszymy sobie El Primo na dziewiątą moc, żeby dropnąć może jakiegoś Star Powera. Mile widziany, szczególnie ten, co daje szybkość, ten drugi moim zdaniem jest lepszy. No i co, lecimy teraz z openingiem. I co tu mamy? 16 golda, 4 tick, 25 penny, wow. Dobrze, bo do Penny niech leci. Teraz polubiłem grać Penny, 30 golda, 6 8-bit, 6 Dynamike token, podwajacz razy 200, 50 golda aż. No a ten box taki średni. Może jakieś gemy, byłoby fajnie. A w ogóle wiecie, co odkryłem? Bo jak nie lecą gemy, to znaczy, że poleci postać. Przynajmniej tak się dowiedziałem z pewnego źródła, jakim jest Radson. A teraz mamy Star Powera, Gwiezdna Moc, Fala Meteorytów. Aha, i to jest ten lepszy Star Power, który chciałem do El Primo. No fajnie. Jak będzie jeszcze drugi na tym openingu, to będzie jeszcze bardziej fajnie, po prostu. No i po raz kolejny nie ma gemów, no. Naprawdę. Tu może wylecieć postać. No więc liczę tutaj na Bię, no albo na legendy, tak? 7 do Gina. Legendy jeszcze nigdy nie miałem, także fajnie jakby dropła. Okej. No i znów nie ma gemów, no kurde. Coś się zapowiada wielkiego. Oby te wielkie coś było legendą. No i znowu nie ma gemów. Byłoby naprawdę bardzo fajnie, jakby legenda dropła. I znów nie ma gemów, no kurde.
Okej. Co to jest? To jest Max. O kurde. O kurde. Max. Mityczny zadymiarz. Ja pierdzielę. Naprawdę, ja mam coś ostatnio farta. Mortis, Jean. Teraz Max. Okej. Nie to, żebym narzekał oczywiście. No kurde, jest Max. Ale się cieszę. Wypis soczka i lecimy dalej. Okej. Następna skrzyneczka. 12 golda, 6 do Maxa, 10 do Dynamike'a. Tu już naprawdę na nic nie liczę. Max mi w zupełności wystarczy. Jeszcze jakby wleciał ten drugi Star Power do El Primo, to byłoby jeszcze lepiej. W sumie to teraz jest już jeszcze lepiej. No ale jakby wleciał, to naprawdę opening miodzio. Nawet bym powiedział, że byłby wtedy lepszy opening niż ten, co trafiłem Gina. No bo Max jest nowszą postacią, o wiele nowszą. Przecież on wyszedł 4 dni temu około. Nie no, może trochę więcej. No ale w każdym razie niedawno, tak? Ok, 18 golda, 4 dary, 10 pół, bilet na wydarzenie, znów nie ma gemów. Ostatnie 5 skrzyneczek. Otwórzmy je. 15 golda, 4 8-bitowy, 3 Dynamike bez bonusa. Następna skrzynka 12 golda, 5 do Barleya, 10 do Pamki i w końcu gemy, 5 gemów. Bardzo fajnie. Te 5 gemów przyda się na pewno, wydam je na coś. Szkoda, że nie ma tej oferty. By się naprawdę przydała. 100 gemów byłbym miał 3 megaboxy, także z megaboxów powiedzmy, że wypadłoby około 20 gemów z tych trzech, plus 600 golda, a gold jest mega potrzebny. No ale okej, wytestujmy sobie właśnie tą Max. Ona w ogóle jest dziewczyną, chociaż moim zdaniem wygląda trochę jak chłopak. Oczywiście nie po oczach, ale jak je zobaczyłam na Brawl Talku, to myślałam, że to chłopak. Zresztą tak było też z jakąś postacią jedną, nie pamiętam już jaką, a z Sandym. To jest dziewczyna chyba. To chyba jest dziewczyna, a wygląda jak chłopak, także pozdro.
Jestem teraz na soku. Zbiorę sobie tego Power Cubesa. Nie no, Max jest kozak. Wbijany będzie na 25 rangę. Nie no dobra, znów mam challenge. Robimy sobie challenge. Max 25 ranga do końca tego sezonu. Możecie napisać w komentarzach, czy mi się uda. Moim zdaniem będzie trudno, ale jak będzie dobra mapa, jak będzie mi się dobrze na niej grało, to na pewno go wbiję. Teraz mamy wielkie starcie. Nie liczę tu na wina, ale fajnie jakby siadł. Pozostało drużyn 2. Ok. No i fajnie jeszcze wina sobie zrobiliśmy. Także Maxa oceniam na 8 na 10. By miał większy damage, to byłaby dziesiąteczka. No ale ma taki, no taki nawet dobry, ale nie za dobry. No i co, to będzie koniec filmu. Zostawcie łapkę za ten opening bez wydawania pieniędzy, no bo oferta miała być, ale trudno. No i zostawcie też subskrypcję. No i na razie.